Opol.
Ej, wy też macie 100 pingu stałe?
Tak, ja miałem nawet 800, spadło na
Ja nie mam.
Ja mam 3, ja mam 80.
Ja przez chwilę fluff myślałem, że to są jakieś arabskie serwery, bo miałem stałe 800 i ani drgnęło.
70.
No ja mam stałe 100 pingu teraz.
Ja mam mało tego pingu, więc.
Czemu Zburo się poci, a ma ogień?
Patrz mój ping teraz, fluff.
O Boże!
No 300 ma. Ja mój rekord miałem,
Czemu tak?
Bo internet, a ja mój rekord pingu to był 3000 pingu kiedyś.
Co?
Albo 6000.
Ja miałem 12 800.
A właśnie. Jeszcze słyszałem,
Mordo, kup sobie internet z UPC czy tam z Spectry.
Słuchaj,
Znaczy,
O, wiesz, do niektórych ja na przykład chciałem wziąć Spectre, ale Vector czy coś.
O.
Co u nich? Znaczy,
Ej, powiem wam coś, mam niby najlepszy internet, czyli a powiem wam, że i tak mi dzisiaj
Suchy, suchy. Tu mamy rollout, tu mamy całą taktykę.
Okej.
ścina, bo powiedzmy, no nie wiem, no milion osób korzysta w tym momencie z internetu,
5G jest
Nice.
więc wiecie.
5G najlepsze.
Ej, ej, chłopaki.
Ja mam 5G na telefonie. Mam taki telefon.
Ej, chłopaki.
Co?
Co?
Jak mówimy o wysokich pingach, to ja raz na brygadzie miałem 1000 pingów.
Chuja się znacie.
Tak bez beki.
Ja kiedyś
No, bardzo dobrze, na Bięga jeszcze grałem MG, więc.
Miałem około 55 tysięcy.
O, kiedy nakładasz
Left the game?
Medic Open.
Suchy się poci.
A właśnie, słyszeliście, że ten?
Wywaliło
Jaskiniowcy się znowu rozpadli?
Tak, ja w trójce, no wiesz, ja przecież dołączyłem i godzinę później się rozpadli.
No wiemy.
Magia, nie?
Ej, a powiedz ty mi, kurwa, jak to jest, że my się nigdy ani razu się nie rozpadliśmy, a jaskiniowcy chyba już trzy razy.
Mają cierpliwość chyba, nie wiem, nie znam się.
No, to jest tak, że ogółem morale.
To jest tak, że naszym to nie jest toxic i mamy cierpliwość. I
Jest.
Tak.
No, zacznijmy od tego, że nasz lider nie jest jak Blender, co jak ktoś go wkurzy
Myślałem, że mój internet
Albo Mordek.
i ktoś z nim chwilę pomemuje, to od razu się wkurza.
Yeah, that's that.
Czyli Blender tak serio?
Tak.
Mhm, tak.
Na przykład takiego Marokfaja.
Albo mikrofon bliżej se przystaw, bo cię nie słychać w ogóle.
Memował Blendera jeden dzień, a Blender już się na niego obraził.
Mhm.
Powiedzieć wam żart?
Nie,
O Blenderze.
Nie.
Okej.
Cool.
Tam zmienił płeć podobno.
Znaczy, no się zdziwiłem, że Blender tak nagle się zmienił w Weeba i tak miałem hold up.
Ktoś powiedział, że gra gejowo, bo gra shotgunem sobie na spirce, nie? No i o, jestem teraz blenderka, nie?
A tak.
No nie dość, że blenderka to anime, no to no.
Czy bo on grał ostatnio.
A ja gram atakiem paniki i się tego nie wstydzę.
Bo widziałem, jak Suchy na MGS siedział, to ja wbiłem z Dotem.
No ja też, no.
Dot mówił, pa jak rozwalam Suchego. Suchy wygrał.
A właśnie,
Potem ja wygrałem na Suchego.
A by the way, Jeżeli chodzi o Dota, to użyłem raz paternem z backupa, to już dostał bólu dupy.
Aha.
Znaczy ghosterzy mogą pójść sobie do spektów, bo oni chyba się niedługo zesrają.
Czy ten...
No, znaczy oni mają ósemkę.
Ale mają jakiegoś Emila. Kto to jest? Przyznać się.
Emil?
Mamy jeszcze CJ'a.
To Emil, kurwa.
Kuźwa, nie da się na takim pingu nic robić, dobrze, że pierwszej mapy nie gram.
Ej, bo idzie na was fala fackoków.
Stary,
Ty,
Ej,
Ale lipa.
Właśnie ogarnąłem, że Voiple ma takie samo profilowe jak jakiś ten typ, jakiegoś dziobaka.
Ty, ale Milk, z tego co mi się wydaje, to i tak grasz Lakeside.
To nie jest to samo. Ja mam szczura.
Parys po headshocie i wy go zabić nie możecie.
Na przykład było, że ten, że Gakor i Spaghetto mieli trochę ból dupy z mojej strony, ponieważ każdy na brygadzie zaczął grać atakiem paniki i odtłuszczaczem.
Ale...
Czekajcie, czekajcie, jest Lord Gibbs wannabe.
I mieli kurde ból dupy o to, a zwłaszcza ten Spaghetto, bo on mówi, że atak paniki jest ten chujowy i próbuje mi to udowodnić.
Nie, jest po prostu dobry, jeżeli umiesz go używać.
Spokojnie.
I on po prostu na mnie ten napieprza odtłuszczaczem i pistoletem sygnałowym.
Ale on gra shotgunem na screamie, więc to beka.
Ej, a wiesz, że ja go na screamie zdominowałem?
Mają dziewiątkę, kto nie gra do spektów?
Dobra.
Ghosterzy.
Emi. Emil. Emiel.
Ja gram dwie mapy, bo coś było powiedziane na Discordzie.
Mają fajnego merka, kurwa, wzięli sobie jakiegoś merka chyba z Haja do Opena, także fajnie, fajnie posłuchaj.
O,
No, Pogers!
Ale że tradycji stała się zadość, że na Openie, na Screamie.
No bo ten Emiel ogólnie coachował sporo teamów i mi się wydaje, że jeśli nie high, to na pewno już jest wyżej niż Open, to jest takie 100%.
No, zabawnie, kurwa.
Słuchaj,
Mam takie jedno pytanie. Dlaczego?
Nie wiem, żeby się spocić na screamie, ale dobra.
Ej, bo ktoś jeszcze jest nasz drużynie.
Dobra, nazywamy się Monki i no.
A to tak, to Freddy wypadł i Obol wypadł.
Dobra, ja nie mam pytania. Ja nie mam pytania, tylko ci, co nie grają, wypierdalać do spektów,
No nie, zostałem wyrzucony.
bo będę wypierdalać z drużyny.
Ej, Ej, a zamiast ten, brak momentos możemy się nazwać Małpi Gaj?
Startujemy.
Nie, start.
A brygadziści?
Nie.
Cicho.
Brygadzista Gaming, dobra,
Dobra, stoka mają.
Kalowanie jakiego Medicana używają na stronie jest trochę dziwne.
Przyzwyczajenia.
Wiem, ale takie w sumie no, raczej ze wygrali z skrytami.
Kiedy mam przestać tego firewalla używać?
Litwam, weź tam ten, tam gdzie jest ten.
No, jak będą wchodzili górą na przykład. Jak na przykład będziesz wiedział, że enemy szpieg nie żyje.
Napisz mi nie, bo nie słyszę, co ty do mnie mówisz, wariat.
Sorry.
Litwam, wbij do tej dziury, bo on zaskoczy snajpera, no tam gdzie jest ta beczka.
Suchy mordo, gdzie jesteś?
Wietrzu tam,
No jest tam inżyniera.
Bo tutaj nam możesz go
Wietrzu tamten list będzie dostawał splash damage.
Okej.
Bo ogólnie to na A to tylko snajper się rozstawi, bo się boję.
Suń dupę, suń dupę.
Powodzenia, chłopaki.
Aha, dobra, Pyro jest.
Powodzenia.
A.
I Salt idzie.
Spam Wojple. Wojple, no musisz tutaj spamić cały czas.
Co niektórzy z komba są na
A kto dokładnie?
Eng, Sniper, Pyro. 7 klas.
Dobra, to ja pójdę z Demo i Pyro. Chodźcie, chodźcie na tego, PC Connector. A nie, czekaj, Bill coś masz?
Nie ma snajpera.
Bill coś ma. Dobra, to zostajemy tutaj.
Heavy down.
Gruby i demo.
Macie coś White Room? To z
Idziemy.
Oni pewnie będą przez wejść.
Mhm, White Room, no BI.
Ta, white.
Dobra, to chodźcie po prostu na BC Connector.
Pyra przy spawnie suchy.
Tak, wiem, dobra, nie ma pyry.
Tam
Inżynier tak samo.
A, cofajmy, cofajmy, cofajmy.
Nie ma Enga.
Soldier jest w White Roomie.
Salt full HP w white roomie.
Demo jest u góry z Heavym i Medykiem.
Sniper w mainie na drugim.
A, Pyra, chodź tutaj, cofnij się, Gibus, bo ty sam jesteś, cofnij się.
Salt
Pasywniej, pasywnie chodź tym działkiem, pasywnie chodź.
O Jezu.
Oni wchodzą.
Salt ma pałkę sokisty.
Nie ma mamo w ogóle.
Dobra, to spierdalamy na spawna, chodź.
Gibus.
Na White Room jest, uwaga.
Nice.
Chodźcie BC Connector, chodźcie BC Connector. No chodźcie tutaj, bo jest tylko scout. Zabijcie tego scouta. I dawaj, puszczamy od BC Connectora, bo oni będą tam iść. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ja zdechłem.
Idźcie, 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 ja mówię.
Mają full Uber. Mają full Uber.
Użyłem.
Forsnęliście, nice.
Spy za wami.
Uwaga, inżynier jest.
Ej, spy za
Na plecach.
Dobra, ja uciekam, ja uciekam.
wami.
Szpieg jest Bill.
Bez szpiega.
Oni mogą iść tak.
Scout na mnie! O, nice. BC Connector?
Pilnuję C.
Chyba drzwi będą, ale nie wiem.
Buduję Heaven.
Uciekaj stąd, Gibus.
Tam jest
Gdzie jest snajper?
Drzwi czyste.
White Roomu.
Chodźcie C combo.
W konekcie siedzą. Demon, Pyra, Heavy.
Dobra.
Combo.
Salt przy D.
Aha, Salt wyszedł.
O Jezu, sentry jest na C. Znaczy na D, sorry.
Nie ma scout.
Tam
I Salt.
No co wy robicie? Okej.
Na heaven.
O Jezus Maria.
Po prostu za darmo im oddaliśmy.
Sold na D 100 HP.
Mini sentry na D.
Chłopaki, może mi ktoś pomóc z tym soldem i szpiegiem?
Debat Sold, nie jest kurwa.
No dawaj, repush, repush, repush. Please zabijcie ich chociaż.
Nikogo nie ma na E.
Bez heavy'ego.
Idę.
Medyk.
Piosenka.
Chodźcie po prostu na D.
Na E.
Bo ja nie chcę mi się tego komentować.
Uciekli.
E, bo kapują E.
O, tak, kapują.
Mówiłem!
Perona, bez pyry.
Doktor Huszkawka.
Bez szpiega.
Heavy obity.
Demo bity.
Będą iść chyba od C.
Dorkibus, czekaj, dam ci kanapkę.
Mogą iść D też.
Suchy.
A nie, mi się wydawało to zwłoki.
White Room czysty.
Sniper 2, 3.
Plecy flag.
Pomocy, scout na D.
Dobra, idę.
Scout jest na mnie.
Mini sentry na D.
D, panowie.
Scout 100, scout martwy.
Nie ma.
Nice.
90. Chodźcie White Room.
No sold na D.
Sniper.
Sniper to czas na B.
Demo mam tak samo.
Oni na D idą.
Konektor.
Użyli.
Ktoś ze mną? Dobra, spierdolę.
Scout zostań ze mną. Na tym zasranym heavenie. Bez demomana mają. Z D strzelają do mnie.
Bez medyka.
Kurwa, zostawiliście mnie samego.
Nice.
Raszują mocno.
Heavy low.
Nie ma heavy'ego.
Dobra, idź już na D.
Na E.
Na E.
Pyralo, pyralo na D.
Ludzie, oni mnie zaraz E przejmą.
Zbyt pasywnie grasz w White, a już nic na to nie poradzę tobie. No i mam szpiega na sobie.
Nie ma szpiega.
Ludzie, ale
Heavy jest na dole.
Nie ma heavy'ego.
Bez pyry.
Bez pyra.
Nice. Dzięki Elite, uratowałeś mnie.
Chodźcie White Room, a nie się tutaj kisicie. Są BC Connector, Medic jest BC Connector. Sniper chyba
NG pas kapuje.
Protestuj punkt.
Bez szpiega.
Scout idzie od D.
Skauta mam na D.
Mam zaraz Ubera.
Mini sentry jest.
Uwaga na Pyro.
Scout za tobą, demon.
Mam Ubera.
Bez scouta.
Zajebana mapa.
Sniper patrzy na B.
Nie wyjeb się, snajpera zabijcie, please.
Oni mają 70 Ubera, 80.
Sniper BC Connector.
Nie ma sentry.
Salt na
Szpiega będziecie mieli od piwnicy, od watera.
Bez heavy'ego.
Fullber mają.
Uwaga.
A się wyjebałem. Chuj.
Mają fullber jak coś. Oni będą zaraz puszować.
Jak na D.
Nice gibus.
Mają Enga na Heavenie.
Wszyscy na punkcie są.
Bez działka. Anglo.
No, ty pusza zrobił.
6 minut to jest.
Ej, Nie chcę nic mówić,
To jest słabe.
Tak.
ale jak ja się rozbudowałem na Heavenie i nikt przy mnie nie został.
Bo się wszyscy wypierdolili.
No bo... No.
Przynajmniej scout, no nie wiem, no chłopaki.
Speedrunujcie to teraz, chłopy.
Ale i tak dobrze, i tak dobrze. Nie było najgorzej.
To co, wszyscy
W sensie no... nie Wiem, szczerze, grajcie jak
Kryty robią. Kryty robią.
Nie było źle.
Wszystko po screamie, chłopaki.
Że nie wiem, czy dam radę zagrać Lakeside, bo mam taki ping, że mnie dosłownie z mambla wywala.
To nie graj po prostu, no.
No to wiesz, zagraj Lakeside'a może.
Dobra, spokojnie, ja potrafię grać. Z przyjemnością.
Oni kryty robią.
Ja bym się wyjebał na PSP.
Ja wychylę na dwójkę, zobaczę, jak tu kogoś uda mi się piknąć, to po prostu możemy wyjść.
Dobra, wiecie flanka co robicie, chyba nie muszę mówić.
Tak, dobra, idziemy plecy.
Tylko pamiętajcie, scout może być na tym daszku i może na mnie polować.
Rassta. Okej. Aha, Salt jest. Scout i Salt są do góry.
Ja pójdę tam górą za tą Rassta, ale ty idziesz
Firewalla nie robią.
są. Ta, już do mnie spam idzie.
Czekaj, nie wychylę.
Heavy jest przy tym domku.
Dobra, zepchnąłem Solda.
Teraz.
Heavy tam jest. Heavy tam jest.
Spoko.
I jak? Mogę już wchodzić?
Nie, jeszcze nie.
Bez heavy'ego.
Bill.
Na górę.
Ulecz się sam. Tym tam powinieneś tutaj bardziej na lewo grać, a nie tam z heavy.
Damo podchodzi.
Na górę.
Snajper patrzy.
Scout na dachu.
Górę.
On dalej jest na...
Zobacz, tam teleport jest. Kapnijcie A, please.
O, jest
Jesteśmy sami.
Postaram się.
Scout idzie na ciebie, suchy.
Tak, jestem. Dobra, nie ma.
Nie ma snajpera.
Proszę, wyjebaliście. Nie wiem już co robi.
To jest na A.
To też się zaraz. Okej.
Strzykawka, proszę.
Dobra, nie mam wyboru.
Okay. Dobra, czekamy na komp.
Oni się cofają.
Wbijamy. To chodźcie, chodźcie, no wbijajcie, no chodź, chodź, nie mają snajpera, chodź, patrz. Demo za darmo. Nice. Głębiej.
Anglo 81 ma.
Użyłem.
Heavy okno. Heavy okno.
Poczekajcie na mnie, Anka, muszę wziąć działko.
Dobra.
Do skauta.
Pomóż mi!
Nice.
Nie mam snapki.
Po prostu strzelaj do nich, a nie mi dajesz kile.
Salt jest na White Roomie.
Dobra, Rassta. Idziemy na razie na Heaven.
White Room, uwaga, Soldier jest i Pyra.
Demo spamie od BC Konektora.
Medic jest na White Roomie.
Nie ma.
Sniper low.
Heavy cały czas w tym jebanym oknie.
Szpieg gdzieś tutaj w White Roomie. Bez szpiega.
Dobra, nie ma. O Jezu, scout jest na White Roomie.
Zostawię go.
Głęboko.
Stikują wejście na konektor BC, więc nie wchodźcie. Idźcie przez C, bo zastikowany jest BC.
A gdzie jest moje combo? A, tego nie ma. Mówcie combo, co się z wami dzieje, bo serio. Nice. Chodźcie od prawej, bo oni siedzą w BC Connector. Chodźcie od prawej.
Na C jest sentry. Gdy będziecie wchodzić na C, na C będzie sentry.
To jest solo.
Zobaczcie, czy snajper jest tam.
Scout idzie Wietrzu.
Scout, uwaga, jest na D.
Na D?
Na D jest.
Nie ma, no to chodź! Tam jest BC Connector demo, wbijaj na nich po prostu.
Demo spamuje z dołu.
Działko jest na C. Czekajcie stąd lepiej.
Nie ma enga.
Jestem na Heavenie.
Nie ma sentry.
Tam BC
Bronię się.
Nie ma sentry.
Dobra, dawaj, uciekamy stąd.
Szpieg, widziałeś go?
Nie.
Scout na flance u nas, za nami.
Zczekuj tam.
Wrócił na C.
Tak, Salt jest pod nami. Nie ma Solda.
Się wyjebałem.
Sorry, Flat.
Spoko.
Nie ma skauta.
Nie mają graczy. Możecie kapnąć, e?
No kapuję.
Kapują.
Ej, to kapujcie od White Room wszyscy teraz. White Room, White Room, White Room.
White Room, idźcie. Jest teleport.
Kombo jest na C.
Ja teleport użyję.
Spy, uwaga, nie ma.
Jest, nie jestem
Oni się cofają na D.
Użyli! Gibus, konteruj, Gibus!
Bez heavy'ego.
Nice.
Szybko, szybko. Jest low.
Dużo dostali, dużo dostali.
Bez demo, bez demo. Sam medyk.
Nie mają ludzi, nie mają ludzi.
Działko tam jest.
Przecież mi też.
Po prostu kapuj.
O Jezu.
Nie ma sentry. Spróbujcie to kapnąć.
To da ktoś radę to skapować?
Kapujcie to.
No kapujemy, kapujemy, kapujemy.
Dobra, nice.
Ja nie wierzę.
Niech jeden jeszcze ktoś wbije, jak da radę.
My to wygramy!
Ja.
Ja.
Tak.
Wiesz!
Ty.
Central Heaven!
Poczekajcie chwilę. Tak szybko skomentuję, nie? Możecie wszyscy pocałować stopy wietrze za to działko, kurwa. No tak wam on wam tam gierkę ustawił.
Jak
Centralnie w wietrzu z tą flanką wygrali wam sami grę, kurwa. Naprawdę.
Najwyżej mogę mu kask ucałować, nic więcej.
Ja pierdolę, nie?
Co za gówno.
Wietrze cię kocham. Tam ci coś w zamian za to zrobiłeś.
Wietrzu, kurwa, to było dobre.
Kurde, mogłem wziąć
Ale gdyby nie Rassta, naprawdę.
No Rassta tam z tą ładnie biegał, to było zajebiste, co zrobiliście generalnie, nie?
My bro, No i Suchy się sacrifice'nął dla nas też.
Gratulacje.
Kurwa, 6:15?
Ja.
Jak my wygraliśmy?
Chyba.
Ej chłopaki, ja mam logi 777.
Jak my wygraliśmy?
Ale rekord Polski w speedrunie.
Stary, weź wyślij jak masz logi 7.7, to weź to wyślij agentowi 0.
No.